Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym daily vlogu. Szczerze, nie pamiętam, kiedy ostatni raz nagrywałam jakiś taki luźny filmik i jeśli mam być szczera, to zastanawiałam się nawet nad zamknięciem kanału. Wydaje mi się, że teraz mało ludzi ogląda YouTube'a i no nie wiem, miałam jakieś takie, miałam takie zawahania, aczkolwiek jak widać jestem tu i stwierdziłam, że jeszcze troszeczkę ponagrywam, zobaczymy, jak mi to wyjdzie, tak? A poza tym ja też mam bardzo dużą pamiątkę, tak? Mamy dużą pamiątkę z tych naszych nagrywek. Poza tym szykują nam się jakieś wyjazdy i fajnie będzie coś tutaj Wam pokazać. Dajcie znać, czy Wy jeszcze w ogóle oglądacie YouTube'a, czy raczej raz na jakiś czas jakiś filmik, czy i sięgacie po TikToka i rolki na Instagramie. No bo jednak to taka szybsza opcja i krótsza. Mm, no dobra, mniejsza o tym wszystkim. <laughs> Lecimy teraz z Filipem na spacer. Musimy zajść do galerii po rajstopki dla Wiktorii. Na środę są jej potrzebne. I zabieramy Was ze sobą. Idziemy?
Tak.
No to idziemy.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love?
Pokaż, co sobie Niunio kupił. Co masz? Co masz? Bruma masz? Samochodzik, autko, tak? Filip to fan autek. Wróciliśmy do domu, dosłownie przed sekundą weszliśmy. Chciałam jeszcze podjechać do paczkomatu, bo mam do odebrania ubranka dla dzieci. Zamawiałam ostatnio w H and M-ie. Ale Filip już zdecydowanie jest zmęczony i muszę go położyć spać, także jak wstanie z drzemki, to sobie szybko śmigniemy po paczuszkę. Mm. No teraz, tak jak mówię, koniecznie muszę go położyć spać, bo chłopak ewidentnie potrzebuje drzemki. Przez to, że tak dawno do Was tutaj się nie odzywałam, nie pokazywałam Wam mojego prezentu od Daniela. Dostałam taką torebkę z Fabioli, to jest Amelia dwa X S. Marzyła mi się już jakiś czas.
Dodatkowo dobrałam sobie tutaj inny pasek i to zapięcie. Dajcie znać, czy Wam się podoba. To Daniel odebrał mi spódnicę z Sinsaya, którą zamawiałam. Taka trochę babcina, powiem Wam szczerze. I zastanawiam się, czy zostawić. Przymierzę ją i Wy mi doradzicie. I tak się ona prezentuje. Jest dłuższa, ale też nie do samych kostek. Z rozcięciem. Nie wiem, tak myślałam, że nawet do trampek może. Wiecie, torebkę do tego zarzucić i styliza- stylizacja na luzie, ale nie wiem. Dajcie znać, czy jesteście na tak, czy lepiej ją oddać. Fifi zasnął, a ja zabieram się za jedzonko. Mam tutaj ciasteczko, które dzisiaj było w cateringu. Jest to spód kawowy, już próbowałam, bardzo dobre. Miałam robić kawę, ale stwierdziłam, że dobra, wypiję wodę z cytryną, z pomarańczą i, i co? Idę wcinać. Czy to tak na poważnie ten deszcz? Słaba opcja. Filip się wyspał i ruszamy po paczkę. Później szybciutko po Wiktorię do domu i będziemy jeść obiadek. Mm. Pokażę Wam, pokażę Wam, co fajnego zamówiłam dzieciom. I, I jeszcze jutro ma mi przyjść paczka z Zary. Też dwie rzeczy dla dzieci i jedna dla mnie. A kogo my tu odebraliśmy? Cześć Wika! Wróciliśmy do domu. Teraz na szybko pokażę Wam zamówienia, w sumie nie moje. Dzieci. Najpierw sukienka dla Wiktorii. Taką fioletową sobie wybrała. Ja chciałam taką grafitową, ale wiecie, zobaczyła fiolet i no przecież nie mogłam jej odmówić, prawda? Na ramionczkach już taka typowo letnia. Kolejna, kolejna. Kolejna będzie sukienka dla Marcelki, czyli dla córki Karoliny i Emila. Kupi- musiałam kupić, słuchajcie, patrzcie jaka, jaka piękna, no cudowna, też z guziczkami. W sumie krój ma identyczny. W krateczkę. Dalej mam coś dla Wiktorii. To już taka sukienka, wiecie, do polatania koło domu. Jak będzie moich rodziców, taka, która nie będzie szkoda. W kwiatuszki na ramionczkach. Takie pastelowe kolory. Materiał, no powiem Wam, że chyba słaby będzie. I dla Filipa mam dwie koszulki. One były w zestawie jako dwupak. Jedna to jest taka zwykła, a druga, już Wam pokazuję, w takiej misie. Kolor mi się podobał i stwierdziłam, że biorę. To jest rozmiar dziewięćdziesiąt osiem. Ja lubię ubierać go tak, wiecie, w takie szersze ubrania i myślę, że będzie fajnie się na nim prezentowała. Dobra, to całe moje zamówienie. Jeszcze jutro pokażę Wam zamówienie, jak przyjdzie z Zary. Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w drugim dniu tego vloga. Ten dzień zdecydowanie będzie krótszy, a to dlatego, że zbieram się właśnie do pracy i skończę po piętnastej. Dopiero wtedy się do Was odezwę. Mam już tutaj naszykowane jedzonko do pracy.
Czyli jestem gotowa. Wróciłam z pracy i czekała na nas przesyłka. Wikusi taki komplet, spodenki i bluzeczka w owocki. Różowy, bo różowy moja córka kocha najbardziej. Dla siebie zamówiłam sukienkę taką na ramionczkach cieniutkich, też w kolorze różowym. I dla Filipa dwie koszulki. Dzień dobry, dzień dobry. My kończymy śniadanie i lecimy na spacer z ciocią i z Marcelką. <laughs> Lecimy na spacer. Ja zaczynam swoje wolne. Chcemy rozpocząć to wolne jakoś miło. A co prawda pogoda zostawia wiele do życzenia, ale to nic, my się nie poddajemy i tak będzie super. Tak? Tak. Kto tak pięknie wygląda?
Tak.
Niunia?
Tak.
<laughs> Śliczny Niunia. Tak. Klocki masz. Zrób papa. Powiedz papa. Do kogo ty przyjechałeś, Filip? Do Marcelki? Bawisz się z nią? Dzień dobry pani. Dzień dobry. Zobaczcie, jak mnie Karola ugościła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pam- tak, nie wyszło, pogoda słaba.
Miała być kawka na miejscu, no ale
Pamiętacie jeszcze tą panią? Trochę się zmieniła.
zdarzałam się.
Tro- trochę blondi.
Tak.
A tam nasze bobasy. Zobaczcie, jak się już ładnie bawią. Widzicie? Dorośli. Fifi? Jest Marcelka? Bawisz się? Jest, pilnujesz jej, tak? Fajna? Zasnął w aucie, ale udało mi się go przenieść bez większych problemów. Mam prezent od Karoli urodzinowy. Dostałam serum i krem do twarzy. Będę testowała. A mówiłam, że chcę to dostać, bo akurat mi się skończył, plus mój ulubiony tusz. To jest tusz wodoodporny z Eveline. Często mnie pytacie, czego używam i on jest naprawdę genialny. I oczywiście słodkości. Zobaczymy, zobaczymy, jak nam się sprawdzi ten kremik. Jak mi się sprawdzi ten kremik, powiem Wam, że jestem ciekawa. Z Only Bio to chyba jedyne, co używałam, to szampon. <laughs> Szampon i odżywka. A tutaj jestem w szoku, że mają również kremy. Fajnie, bo jest z pompką. Lubię taką opcję. I tak wygląda serum. Dam Wam znać, jak się sprawdza. Odebrałam swoje zamówienie z Zary. To już ostatnia rzecz, jaką planowałam kupić. Niestety przyszła za mała i w ogóle źle w tej sukience wygląda.
Hmm. I zamówiłam sobie w kolorze czarnym, jeszcze był akurat mój rozmiar, bo tą zamówiłam w rozmiarze X S i zdecydowanie jest za mała, dopnę się, ale nie wygląda to dobrze, czuję się w jakiejś kiszce dosłownie. I zamówiłam sobie taką samą sukienkę, tylko w kolorze czarnym, ale już Wam pokazuję, jaką sukienkę w ogóle. Akurat biała tutaj sukienka z drapowaniem takim i rozcięciem, które możemy sobie dostosować. Ja wzięłam białą, bo nie było w kolorze czarnym mojego rozmiaru i powiem Wam, że ta sukienka może być suknią ślubną, naprawdę, już Wam nie będę się tutaj pokazywała w niej, bo no za bardzo mnie opina, ale wygląda przepięknie i śmiało mogłabym iść w niej do ślubu, naprawdę. Fajnie trzyma biust, bo ma tutaj takie miseczki. O, i dodatkowy materiał super się układa, naprawdę bardzo mi się podoba, ale ten kolor na taką długość nie wygląda dobrze. Nie wiem, gdzie mogłabym w niej pójść i zamówiłam czarną. Ja ogólnie tą sukienkę zobaczyłam na Instagramie u Oli, Aleksandra Zdziech i popłynęłam. Stwierdziłam, że muszę ją mieć. Tyle, że długo jej nie było. Ja Wam zaraz w ogóle pokażę, jak ona wygląda na Oli w kolorze czarnym. Mm. Jak Oli nie obserwujecie. Zobaczcie, czekajcie. Tak, żebyście może wyłączę tylko głos. Wygląda Ola w niej olśniewająco po prostu. I na szczęście dorwałam swój rozmiar. Nie wiem, gdzie ją jeszcze założę, ale bardzo mi się podoba. No szkoda, że ta biała wygląda źle. Zobaczcie w ogóle, jakie ja kwiatuszki dostałam od Wiktorii. Widać, że to ona wybierała. Taki, yy, taki ala bukiecik.